Witajcie w moim pokoju. Dzisiaj zaprezentuję Wam działanie mojego systemu telefonicznego składającego się z, się z bramki G S M Vodafone. Kurwa, spadło coś. Yy, produkcji Z T E, telefon R L czterysta. Poniżej idzie kabel do centralki telefonicznej Panasonic K X dwieście sześć. Tutaj mamy telefon systemowy Panasonic, model już mówię. Jest to model K X T siedemdziesiąt jeden trzydzieści. No i co? Prezentujemy teraz działanie. Wciskamy przycisk S P Phone, albo podnosimy słuchawkę, w moim przypadku będzie S P Phone. Wciskamy zero i wybieramy numer. I za chwilę powinien zadzwonić mój telefon. Dzwoni telefon, odbieramy. Halo, halo. Jak widać, system działa poprawnie. Teraz wciśniemy przycisk transfer, żeby przełączyć rozmowę. Jak dzwoni nam telefon tarczowy. Halo, halo? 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 Jak widać, wszystko poprawnie działa. Teraz znowu przełączę rozmowę na główny aparat. Wciskamy przycisk S P Phone. No i jak widać, wszystko działa poprawnie. Ale echo. <laughs> Dobra, rozłączamy się. Wciskamy przycisk S P Phone, żeby zakończyć. No i to wszystko. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam.